Dzień dobry, moi drodzy. Mam na imię Katiusza i zapraszam na mój kanał. Nareszcie świeci słoneczko. Na Śląsku przynajmniej cała zima była taka szara, taka pochmurna, taka chłodna, zimna. A teraz nareszcie od kilku dni mamy słoneczko. Niestety jeszcze nie jest tak ciepło na zewnątrz, bo ja jeszcze nawet mam rękawiczki. Ale ogólnie to słoneczko bardzo pozytywnie wpływa, przynajmniej na mój humor, nie wiem jak na wasz, a myślę, że słońce zawsze dobrze wpływa na każdego z nas, na nasz nastrój, podejście do życia. Jakby zawsze tak mówimy w języku rosyjskim, że kiedy nadchodzi wiosna, to nadchodzi życie, bo drzewa zaczynają robić się zielone, kwietną, trawa rośnie zielona, kwiaty tak wychodzą też, ptaszki śpiewają, nawet teraz już można usłyszeć, chociaż jeszcze drzewa te gołe niestety, ale już ptaków słychać, tak?
I kwiatki. Aha.
O, teraz właśnie ktoś przed chwilą.
I łamaczki тоже.
Tak? I rumianki mówi, że też. A my jesteśmy na placu zabaw, teraz mamy taki mini piknik, przekąskę. Ja skończyłam lekcję i właśnie też taki plusik tego, że nadchodzi wiosna, to, że dzień się wydłuża i można właśnie robić po zajęciach sobie spacery, a wcześniej ja kończyłam lekcję z języka rosyjskiego, którą prowadzę, minutka reklamy. Właśnie było już bardzo, bardzo ciemno, a na Śląsku cały czas smog i więc bez spacerów jakoś tak żyliśmy. Taka pogodka oczywiście wpływa na nasz nastrój, humor pozytywnie, jak powiedziałam, zwłaszcza na mój, i zawsze to słoneczko działa jakoś twórczo, bo właśnie teraz ja mam taką ochotę wziąć kiście, wziąć płótno i coś namalować, bo już od dawnego czasu nic nie malowałam. Także ja sobie tak myślę, że przez to, wiatr, no zimno, zimno jest, jeszcze trochę jest. Przez to, że ja chciałam na tym kanale podejmować tematy z języka rosyjskiego, jak nauczyć się, w jaki sposób i w ogóle powoli uczyć tych, kto chce się uczyć po prostu samodzielnie. Ja chciałam nagrywać pewne odcinki i już zaczynałam to robić, ale niestety to zawsze wymaga dużo czasu. Dlatego sobie pomyślałam, być może połączyć przyjemne z korzystnym i na przykład na spacerach takich wieczorowych, <clears throat> popołudniowych nagrywać czegoś rosyjskiego. Jednocześnie z tym ja już opowiadałam w moim ostatnim odcinku, który dodałam na ten kanał, o tym, że ja założyłam inny kanał. Właśnie tutaj ja mam takie piknikowe <laughs> ciasteczko stąd, bo wczoraj robiłyśmy takie ciasteczka pierniczki. Nie pierniczki, a pierniczki, prianiki, pierniczki. Teraz mieszkamy w taki czas, gdy wokół nas Zawsze lata jakieś kłamstwo, jakieś oszuści, dzwonią cały czas. <laughs> No bardzo często przynajmniej. Na mój rosyjski telefon to jakaś w ogóle masakra. Cały czas dzwonią. Oj Boże, ktoś chce wszystkie środki na przykład z bankomatów pobrać z pani konta. Proszę pilnie podać SMS-a, zaraz przyjdzie jakieś hasło. Proszę pilnie, pilnie podać. I tak cały czas.
1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 шишек.
Nigdy nie myślałam, że założenie nowego kanału o deserach, które bardzo często robię w domu i postanowiłam po prostu to nagrywać, że też <laughs> będzie wywoływać jakieś sumienia, wątpliwości o tym, że to nie jest mój kanał
12 шишек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
i o tym, że to nie są moje ręce, które tam nagrywają. Ja chciałam niedawno na przykład zrobić tartę, szukałam przepis, bo nigdy moja mama nie robiła. Ja w ogóle u nas w sklepach, w piekarniach, cukierniach nigdy nie widziałam żadnych tart. I pamiętam kiedyś w Gdańsku, kiedy studiowałam, spróbowałam i bardzo mnie smakowała, dlatego chciałam zrobić. Szukałam przepis, jeden sprawdzałam, drugi, tam coś połączyłam, i zrobiłam taki wniosek. Aby znaleźć dobry przepis, ja musiałam spędzić przy komputerze minimum 20 minut. Gerzy, którzy nagrywają na kuchni, to 90% to jest niepotrzebna informacja, niepotrzebne ruchy i tym podobne.
Камушки подойдут.
Przepis musi być krótki, muszą być pokazane ręce i to, co robię. Tak, jakbyś ty stał nad kimś i oglądał, jak on to robi. Więc dlatego moja polityka prowadzenia kanału wygląda akurat w taki sposób. To, że są to moje akurat ręce, a nie kogoś innego, bo ktoś napisał, że o, wiem, to ręce cioci. Nie, to moje ręce, bo ja mam charakterystyczny znak, <laughs> tak powiedzmy, na prawej ręce, na tym palcu, na tym. I jeszcze miałam takie pytanie, dlaczego tam są napisy po angielsku, bo to jest international language, międzynarodowy język, który potrafi każdy zrozumieć prawie, kto umie czytać. I dlatego, aby te przepisy zobaczyło jak najwięcej osób, oczywiście ja daję napisy po angielsku, no a także można włączyć napisy i w różnych językach, i po rosyjsku na przykład, i po polsku. I dlaczego nie ma mojego głosu? Bo po co, jeżeli będę tylko po polsku mówić, to na przykład moja mama nie zrozumie, jak się robi na przykład bułki z makiem tam, czy jeszcze coś. Więc żadnych tajemnic, żadnych sekretów, <laughs> nic takiego nie ma. Kiedy mi się chce robić czegoś słodkiego, desery, ja to robię. Ktoś na przykład nie je cukru, ja też nie jem. No, bardzo często właśnie przepisach zamiast cukru daję erytrytol czy ksylitol.
Przychodzi
No i wtedy ten deser już nie jest taki niezdrowy. Więc z każdego niezdrowego można zrobić zdrowy. I tak to wygląda. Więc zapraszam wszystkich wielbicieli słodyczy. Nie wiem, czy jest takie słowo. Czasami mówię i zastanawiam, bo gdzieś słyszałam i nie wiem, czy dobrze użyłam. Wielbiciele, uwielbiciele, lubiciele. Zapraszam na mój kanał. Nazywa się The Sweetest po angielsku, The Sweetest, po polsku najsłodszy. No i będziemy się spotykać w najbliższym czasie z wami oczywiście. Tak przygrzałam się na słoneczku ładnie, żebym zasnęła nawet. Będziemy już powoli wracać. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego, dobrego humoru przede wszystkim, szczęścia, zdrowia.
córeczek,
I córeczek, <laughs> i wnuczek, i córeczek. I aby wszystko było dobrze u każdego z nas.
żeby nie chorowaliście.
Że abyście nie chorowali, tak? Żebyście nie chorowali.
Tak.
Tak. Nie chorujcie, bądźcie zdrowi. I do zobaczenia. Będę ze sobą brać teraz jakiś zeszyt z moimi napisami.
Jeszcze sport robicie.
Sport trzeba robić, tak?
Tak.
Mhm.
I zajadku.
Tak, ćwiczenia. Rano. <laughs> A ty robisz? A czemu?
Ja хочу на площадку.
A, no czekamy zaraz, bo my jesteśmy właśnie w takim czasie, kiedy tu nie możemy być. Może do sklepu pojedziemy. Jak ja lubię jeździć tutaj do sklepów. Prawie codziennie jeździmy, nie? No nie codziennie, ale bardzo, bardzo często. W Polsce jest bardzo wygodna infrastruktura sklepów, transportu. Nie masz samochodu, to możesz autobusem jechać gdzie chcesz, kiedy chcesz. No i sklepy, że w pobliżu tak czy siak masz jakiś supermarket. Ja na przykład jestem z takiej miejscowości, gdzie supermarket pojawił się w Teodozji bardzo późno, a tym bardziej, że w pobliżu domu. I zawsze jest niewygodny. Jakby infrastruktura zupełnie nie jest taka jak tutaj. Więc ja bardzo, bardzo doceniam to, co tu mam. Strasznie doceniam. To jest bardzo, bardzo wygodne. To, co macie w Polsce.
Mama, дай мне, пожалуйста, попробовать.
Tak. Dobrze, już żegnamy się. Okej. Ja jeszcze pierniczek nie zjadłam. Tak?
Tak.
Mhm. Żegnamy się i do następnego odcinka będę brała, nie skończyłam myśl, że będę brała ze sobą materiały z języka rosyjskiego i będziemy podejmować jakieś ciekawe tematy. Oprócz tego jeszcze ja mam na kanale 9 odcinków pełnych lekcji, bardzo, bardzo długich, ponad godzinę, z języka rosyjskiego dla początkujących, więc zapraszam. Jeszcze mam nawet nieobrobiony filmik 10. lekcji, który nagrywałam jeszcze w zeszłym roku, jeszcze chyba w październiku, tak sobie myślę. Tak, znajdę później parę godzin, obrobię i będziemy z wami rozmawiać. I piszcie, co tam u was.